O głos poprosił pan radny Robert Matysiak. Proszę bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja mam takie pytanie, nie wiem, czy to jest akurat jakieś, jakaś pomyłka tutaj. Na stronie jedenastej raportu jest taki punkt. Przekazano w formie użyczenia na rzecz Ochotniczej Straży Pożarnej w Sadurkach części działki numer sześćset dziewięćdziesiąt siedem położonej w Sadurkach wraz z budynkiem stanowiącą część drogi wojewódzkiej. I moje pytanie jest, jak to jest, bo strażacy się do mnie zgłosili, że chcą zrobić walne, ale niestety koło gospodyń wiejskich w Sadurkach nie chce im użyczyć sali, bo to one zajmują ten budynek. To jak jest z tym formą użyczenia w tym momencie tego budynku? Dla straży oczywiście.
Szanowni Państwo, budynek mają użyczone oba podmioty. Pierwotnie na potrzebę możliwości pozyskania dotacji na termomodernizację. W całości budynek był użyczony Kołu Gospodyń Wiejskich w Sadurkach, które było beneficjentem tej dotacji i, i w sumie też operatorem do dotacji i, i podmiotem, który wyłonił wykonawcę. Natomiast też w toku tak jakby potrzeb Ochotniczej Straży Pożarnej część została, był podpisany aneks i została też część wydzielona, jeśli chodzi o garaż i pomieszczenie na potrzeby Ochotniczej Straży Pożarnej, żeby to było usankcjonowane, też pod kątem możliwości aplikowania o te środki, które były obiecywane w ramach bonusa frekwencyjnego. Natomiast przypominam, że budynek straży jest własnością gminy. Od samego początku założenie było takie, że służy celom społecznym wszystkich grup społecznych na terenie sołectwa Sadurki. Nie spotkałem się z żadną informacją, że Koło Gospodyń Wiejskich uniemożliwia spotkania strażakom. Spotkałem się z dyskusją dotyczącą tego, że sale, z której korzystają różne osoby, powinny być pozostawione w takim samym porządku, jak, jak są przejmowane w momencie organizowania spotkania. Nie sądzę, żeby Koło Gospodyń Wiejskich w Sadurkach blokowało możliwość zorganizowania spotkania strażakom. Jest na sali też pani radna Pacholik, która jest członkiem K G W w Sadurkach, więc myślę, że też będzie być może mogła się odnieść do tej informacji i udzielić też odpowiedzi. Dziękuję.
O głos poprosiła pani radna Małgorzata Pacholik. Proszę bardzo.
To ja odpowiem panu Robertowi. Na spotkaniu organizacyjnym, na którym byli strażacy z Sadurek i strażacy z Nałęczowa razem z Kołem Gospodyń, ustaliliśmy, żeby wspólnie współpraca się układała, tak, ze względu na to, że Koło Gospodyń aktywnie działa i uczestniczy w różnego rodzaju wydarzeniach, ale oprócz tego Wynajmujemy salę nieodpłatnie, odbywają się tam chrzciny, komunie, osiemnastki i inne wydarzenia. Powinno, po, powinniśmy się w jakiś sposób komunikować, tak i ustaliliśmy, że będzie to na ścianie kalendarz, tak? I na, w kalendarzu mamy zapisywać wszystkie terminy, gdzie sale są zajęte. I w taki sposób to się odbywa. Straż w Sadurkach poinformowała nas o terminie walnego, po czym, po czym kiedy poszłam do nich i pytałam się, czy, czy rzeczywiście jest w tym terminie, powiedzieli, że jest tydzień później, gdzie my mieliśmy już wynajem sali i na kalendarzu były wszystkie terminy zaznaczone. Więc proszę nie mówić, że my nie możemy się, znaczy, że my im blokujemy cokolwiek, bo tak nie jest.